Witam, w dzisiejszym odcinku zagramy sobie Mistrzostwa Świata, tryb World Class, Polska i grupa C z Argentyną, Meksykiem i Arabią Saudyjską. A teraz pierwszy mecz z Meksykiem i czy będzie wygrana? A więc kto wygra pierwszy mecz? Czy Polska, czy Meksyk? A więc rozpoczyna Polska. Lewandowski, Zieliński, Szymański, Świderski, Lewandowski, Żurkowski, Zalewski, Nikola Zalewski, Lewandowski, Żurkowski, a i niedokładne podanie. Rodriguez, Sanchez, Corona, Sanchez. A więc jest trzynasta minuta meczu i Sanchez odrzutu z autu, Corona, Jesus Corona. Uff, wybicie piłki. Nie ma bramki. I teraz trzeba to wybronić i ruszyć z kontrą. Uff, na szczęście nie ma bramki. Teraz od bramki spokojnie, jest czas. Kiwior, Zalewski, Świderski, Świderski, Karol Świderski, Żurkowski, Nikola Zalewski, Świderski, Karol Świderski, Lewandowski, nie ma bramki, Robert Lewandowski, nie ma bramki, ale będzie rzut rożny. Teraz wrzutka w pole karne, Zieliński, aj, niedokładne te podanie. Teraz Lozano, Guardado, Guardado i jest out dla Meksyku, trzydziesta piąta minuta meczu. Lozano, Jimenez, Kiwior, Świderski, Krychowiak, Krychowiak, Lewandowski, Lewandowski strzał, nie ma bramki, ale będzie kolejny rzut rożny. I teraz strzał Świderskiego, nie, jednak nie. Kontra. Guardado, Teraz jest kontra Meksyku. Corona. Teraz spokojnie, Żurkowski, Bednarek, Krychowiak i koniec pierwszej połowy meczu. A więc za chwilę się rozpocznie druga połowa meczu i na razie jest remis zero zero. A więc teraz Rodriguez, Sanchez, Corona, Rodriguez, Corona, Corona, wybicie piłki, Żurkowski, Kiwior, Zalewski, Świderski, a i niedokładne zagranie do Lewandowskiego, Moreno, Alvarez, Zalewski, Świderski, aj niestety nie ma bramki. Corona, Alvarez, Rodriguez, Lewandowski, Robert Lewandowski, Lewandowski, niedokładne zagranie. Teraz Corona, Jesus Corona, Kiwior, Jakub Kiwior, Żurkowski, Rodriguez, Corona, Krychowiak, Lewandowski, niedokładne zagranie, Alvarez, Rodriguez, Jimenez, Raul Jimenez, Corona, aj, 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 niestety Polska traci bramkę z Meksykiem. I trzeba jeszcze strzelić co najmniej jedną bramkę. Niestety. Lewandowski, Świderski, Frankowski, Frankowski, aj, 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 Rodriguez. Oj, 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 trzeba uważać. Jest zero dwa. I to jest podsumowanie tego meczu. Dobra, pierwszy mecz przegrany. Ale teraz będzie mecz chyba z Argentyną. Czyli teraz mecz o wszystko. Z najtrudniejszym rywalem.
Szkoda. Korona dwie bramki. I te ostatnie dziesięć minut. I teraz Polska-Argentyna. Argentyna ma trzy punkty. Wygrana z Argentyną i później z Arabią Saudyjską, no to daje... Ty, nie, nawet jakbym zremisował z... A nie. Nie, muszę wygrać. Muszę wygrać z Argentyną. Lewandowski, Zieliński, Zieliński, Świderski. Ajajaj, nie będzie bramki. Lo Celso, spokojnie, trzeba grać spokojnie. De Paul. Nie ma co się podpalać zbędnie. Jest rzut rożny dla Argentyny. Dobrze, Szczęsny, Szczęsny. Krychowiak. Zieliński, Lewandowski, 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 Świderski, Zalewski, Nikola Zalewski, Nikola Zalewski, nie ma bramy, De Paul, De Paul, Messi, Leo Messi, Messi, Messi. Oj, na szczęście nie ma bramki. Szczęsny. Kiwior. Zalewski. Świderski. Lewandowski. Zieliński. Szymański. Sebastian Szymański. Szymański. Lewandowski. Nie ma bramki niestety. Kurczę, szkoda. Ale je, jest szansa. Jeszcze jedna, dwie takie próby i może być bramka. Martinez. Messi. Messi. Glik zatrzymał Messiego. Żurkowski. Świderski. Świderski, aj. Niedokładne zagranie. Teraz Zalewski. Zalewski. Świderski. Karol Świderski. Karol Świderski. Świderski. Nie ma bramki. I Żurkowski, czerwona kartka. Nie wierzę. W dziesiątkę będzie trzeba wygrać mecz. W dziesięciu na jedenastu.
Ale najgorsze jest to, że Argentyna jest... Można z Argentyną wygrać! Ale trzeba właśnie nie tracić bramek. Kurczę, a tak się dobrze zapowiadał ten mecz. Świderski, Świderski, Karol Świderski. Świderski. Karol Świderski, aj! Szymański! Lo Celso, no nie wierzę. Martinez, De Paul. Paredes, Lo Celso, De Paul. Molina. Martinez, nie ma bramki. Glik, Krychowiak, Lewandowski, Świderski, Zieliński, Piotr Zieliński, Szymański, Sebastian Szymański, Szymański, dośrodkowanie w pole karne jest Karol Świderski, Karol Świderski przywraca szansę reprezentacji Polski. Karol Świderski, Karol Świderski. A więc trzeba wygrać z Argentyną i później z Arabią Saudyjską. I później nieważne, czy Argentyna wygra z Meksykiem, czy przegra, to i tak Argentyna odpada. Lewandowski, aj! To był karny! <coughs> Karny tam był. De Paul, Molina, Paredes, Messi, Paredes, Messi, Kiwior, De Paul, Świderski, oj, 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 kłopoty, kłopoty, nie ma bramki, Glik, Świderski, Lewandowski, Robert Lewandowski, Frankowski, Przemysław Frankowski, dośrodkowanie, Lewandowski, nie ma bramki, aj. No i remis z Argentyną, a więc chyba nie będzie wyjścia z grupy. Chyba niestety nie będzie. Meksyk będzie musiał z Argentyną wygrać. No właśnie, Meksyk ma sześć punktów. Nic nie musi, tylko może. Tylko wysoka wygrana z, <coughs> z Arabią Saudyjską.